Dzień dobry Państwu, Marcin Tosz, ujawniamy.com. Dzisiaj chciałbym z Wami prześledzić listy do Rady Miejskiej Wrocławia. Wspólnie będziemy tropić agentów Jacka Sutryka. Zapraszam. To oczywiste, że samorządowcy, kandydaci na radnych związani z Jackiem Sutrykiem są przede wszystkim na liście Jacek Sutryk, Lewica i samorządowcy. Tam macie cały przekrój sojuszników prezydenta Wrocławia. Ale nie tylko tam, bo również na liście Koalicji Obywatelskiej też są osoby, które są wprost związane z Jackiem Sutrykiem. Zanim wymienię te osoby, przypomnę, jak tworzyły się listy Koalicji Obywatelskiej do Rady Miejskiej Wrocławia. Tworzył je Michał Jaros, szef Platformy na Dolnym Śląsku. Michał Jaros miał zostać kandydatem na prezydenta Wrocławia i listy Koalicji Obywatelskiej są złożone z ludzi, którzy mieli współpracować z Michałem Jarosem, kiedy ten by został prezydentem Wrocławia. Na listach są kandydaci, prawie wszyscy, którzy są ludźmi Michała Jarosa. Są to jego bardzo bliscy współpracownicy, ale też sojusznicy również z innych organizacji, nie tylko z Platformy Obywatelskiej, bo chociażby z Akcji Miasto. Lista Koalicji Obywatelskiej zawiera mnóstwo osób, które są bardzo wrogo nastawione do Jacka Sutryka. No ale właśnie nie wszyscy, bo na tych listach jest też parę osób, którzy są wprost kojarzeni z urzędującym jeszcze prezydentem Wrocławia. I teraz uwaga, wymieniam te osoby. Więc spójrzmy na okręg numer 1. Tam mamy panią radną Agatę Gwaderę-Urlep. Pani Agata jest radną miejską Platformy Obywatelskiej. Chce znowu trafić do tego gremium. Jako radna pracowała w spółce miejskiej Spartan. Zarabiała miejskie pieniądze w miejskiej spółce Spartan. Wyciągnijcie wnioski sami, czy radny tak powinien robić. Na tej samej liście, czyli okręg numer 1, znajdziemy też nazwisko pani Izabeli Duchnowskiej. To nie jest oczywista agentka Jacka Sutryka, ale tak się składa, że wykonała pewne ruchy, które nazwać należy kontrowersyjnymi. Część kandydatów Koalicji Obywatelskiej chciało się dwa razy spotkać z dziennikarzami we Wrocławiu, aby zakomunikować swoje stanowiska w pewnych kontrowersyjnych sprawach związanych z Jackiem Sutrykiem. Po pierwsze, miał zostać poruszony i został na konferencji temat tak zwanej Marioli z Pornola, czyli jakie tam obyczaje są w urzędzie, panują, że dochodzi do takich rzeczy. I pani Izabela Duchnowska miała przyjść na tą konferencję. Jawnie, no, Nazwijmy rzeczy po imieniu. Była to konferencja no niezbyt pozytywna dla Jacka Sutryka. Izabela Duchnowska miała na niej być, była wymieniona jako uczestniczka tejże konferencji, no ale ostatecznie na tej konferencji się nie pojawiła. Kilka tygodni później, kiedy Koalicja Obywatelska zadrżała, ponieważ kandydaci na radnych Koalicji Obywatelskiej, większość z nich nie ma zamiaru głosować na Jacka Sutryka, no i zorganizowano konferencję prasową, na której powiedziano, nie będziemy głosować na Jacka Sutryka, mimo że jesteśmy na liście Koalicji Obywatelskiej. Pani Izabela Duchnowska też miała uczestniczyć w tej konferencji prasowej, jawnie antysutrykowej konferencji prasowej, i przyszła nawet na tą konferencję, po czym, widziałem to na własne oczy, uciekła. Nie wzięła w niej udziału. I słyszę, i pani Izo, mam nadzieję, że to jest nieprawda, i słyszę, że już teraz pani Izabela dogaduje, stara się dogadywać różne tematy z ratuszem, które byłyby poruszane w przyszłej kadencji Rady Miejskiej. Pani Izo, proszę uważać. Niech pani nie zbacza z kursu. Tego dobrego kursu. Następny okręg to jest okręg numer 4 i tutaj mamy dwa rodzynki. Przepraszam, chłopaki, że tak was powiedziałem. Przede wszystkim Michał Młyńczak, szef klubu Platformy Obywatelskiej w Radzie Miejskiej Wrocławia. Michał Młyńczak ma miejsce dość odległe. Nie jest to ulubieniec Michała Jarosa, bo jest to polityk, który wprost był popierający Jacka Sutryka. Nawet jest filmik w internecie, kiedy panowie sobie z dzióbków spijają. Film taki z poparciem obustronnym. Michał Młyńczak to jest człowiek Jacka Sutryka i tutaj będziecie dokonywać wyborów, to pamiętajcie o tym. Jest też Sebastian Lorenz. Tu mam pewną wątpliwość, bo ja Sebastiana znam wiele, wiele lat i wiem, że to jest porządny samorządowiec. Porządny samorządowiec, który ostatnio chociażby załatwił prywatne pieniądze na remont komunalnych mieszkań, bo nie ma kasy miejskiej, więc Sebastian załatwił od prywatnych sponsorów pieniądze na remont dla najbardziej potrzebujących i robi dużo dobrego dla miasta, ale jednocześnie współpracuje z Jackiem Sutrykiem, jest przecież wiceprezydentem Wrocławia. Panowie się jakoś tam zbliżyli ostatnimi czasy, więc tutaj też uwaga, Sebastian, też zastanów się nad sobą, a państwo przy urnach się zastanówcie. Kolejna osoba, to już ostatnia, okręg numer 7, Ewa Wolak. Była posłanka kojarzona z Grzegorzem Schetyną, teraz stara się znowu dostać do Rady Miejskiej, w której była w poprzedniej kadencji. Osoba wprost popierająca Jacka Sutryka, współpracowała z nim podczas pracy jako radna, ale nie tylko, bo Ewa Wolak pracuje też w Centrum Doskonalenia Nauczycieli, czy jakoś tak to się nazywa.
Tam pobiera sowite wynagrodzenie, a centrum to podlega pod gminę Wrocław. Ewa Wolak w okręgu numer 7. Tutaj też zalecam ostrożność przy wybieraniu kandydatów. Jak widzicie, trzeba być czujnym, trzeba uważać, trzeba mądrze i świadomie podejmować wybory. Jednocześnie zachęcam wszystkich, absolutnie wszystkich, abyście poszli 7 kwietnia na wybory. To jest bardzo ważne. Frekwencja może być niska i wtedy może dojść naprawdę do bardzo smutnych zdarzeń. Walczmy o jak najwyższą frekwencję. Pójdźcie na wybory, zagłosujcie mądrze. Nie dajcie sobą manipulować, nie dajcie sobie wmawiać, że ktoś tam jest dobrym kandydatem tylko dlatego, że ktoś inny go popiera. Ruszcie sami głową, zagłosujcie, jak wam podpowiada i serce, i rozum, ale przede wszystkim pójdźcie na wybory 7 kwietnia. Bardzo gorąco to proszę. Na dzisiaj to już wszystko. Do widzenia.